Len to jedna z najbardziej wartościowych roślin pod względem składu chemicznego i potencjału prozdrowotnego. Przede wszystkim zawiera duże ilości błonnika rozpuszczalnego i nierozpuszczalnego, który wspomaga pracę jelit, zapobiega zaparciom i wspiera florę bakteryjną. Jest również niezwykle bogaty w kwasy tłuszczowe omega-3, zwłaszcza kwas alfa-linolenowy, który działa przeciwzapalnie, wspomaga serce, mózg i obniża poziom cholesterolu. Zawarte w lnie lignany mają działanie fitoestrogenne, czyli mogą wspierać równowagę hormonalną, zwłaszcza u kobiet, oraz działać antynowotworowo. Len zawiera też witaminy z grupy B, magnez, cynk, wapń i potas, co czyni go doskonałym wsparciem dla układu nerwowego i mięśniowego. Co ciekawe, zawarty w nim śluz roślinny ma łagodne działanie osłaniające na przewód pokarmowy, idealne przy refluksie, wrzodach czy podrażnieniach. Regularne spożywanie siemienia lnianego może poprawić jakość skóry, pracę jelit, odporność, a nawet obniżyć poziom cukru we krwi. To naturalny adaptogen, środek prewencyjny i wsparcie terapeutyczne w jednym, ale tylko wtedy, gdy stosujemy go mądrze i systematycznie.